Pope Leo XIV pochylił rękawy prostego czarnego habitu i skierował się ku niewielkiemu stolikowi ustawionemu z boku sali. Spoczywały na nim srebrna misa, gliniany dzban z wodą i złożony biały ręcznik, przygotowany w najwyższej pokorze. Zanim znalazł się w tym miejscu, zaledwie kilka metrów wcześniej, odmówił uścisku dłoni Kate Middleton, Princess of Wales. Zaproszona osobiście, weszła do sali, pełna godności i uśmiechu, ale gdy sceptyfikowała mu rękę, spotkała tylko ciszę i opanowaną postawę. Pope Leo nie podniósł ręki. Pozwolił, by cisza wypełniła przestrzeń, a Kate przez chwilę tkwiła w zawieszeniu, zanim łagodnie cofnęła dłoń, szepcząc: rozumiem. Sala zamarła, flesze fotograficzne zgasły, emocje wisiały w powietrzu. A chwilę później papież bez słowa opuścił ją i skierował się ku stolikowi, bez gestów, bez tłumaczeń. Jego milczenie mówiło więcej niż 1000 słów. Lecz to wszystko zaczęło się znacznie wcześniej. Gdy kilka dni temu papież Leo po raz pierwszy stanął na balkonie Bazyliki Święty Piotra, świat zdał się wstrzymać oddech. Amerykański papież? To brzmiało jak fantazja, a jednak, bez welonów, bez złotych haftów, nawet bez ozdobnych pierścieni. Wszedł w czarnym habitu w miejsce, gdzie króluje prostota. Jego posiłki spożywane były przy drewnianym stole, a zwykłe łóżko służyło mu za azyl, nie interesowały go marmur ani bogate zdobienia. Korona cierniowa, ta była jedyną, którą uznawał. Nazajutrz, w półmroku kaplicy sykstyńskiej, Pope Leo ukląkł samotnie, składając swoje myśli w modlitwie z Ewangelii według święty Jana. Kolory witraży tańczyły na kamieniu, gdy zanurzał się w ciszę. Wtedy przyszedł pomocnik z wiadomością. Wasza świątobliwość, Catherine, Princess of Wales, prosi o prywatną audiencję. Już jest w drodze do Rzymu, bez formalnego zaproszenia, bez dyplomatycznych kanałów. Pope Leo otworzył oczy, odłożył modlitewnik i skinął głową. Duchess of Cambridge, tak, pragnie osobiście złożyć gratulacje. Leo otrzepał rękawy habitu, spojrzał na świecę przy ołtarzu, a potem spokojnym głosem nakazał przygotować pokój przyjęć. To spotkanie nie będzie według zwykłych ceremoniałów. Powiadomić prasę? Zapytał asystent. Nie ma takiej potrzeby. Świat dowie się sam, odpowiedział papież, swoich słów nie powtarzał. W prywatnym odrzutowcu, nad Morzem Śródziemnym, Kate rewidowała swoje przemówienie. Perfekcyjnie skomponowana, jasne tło, dyskretna biżuteria, nieśpieszne słowa. To moment łączenia wiary z łaską, tradycji z dniem dzisiejszym.
Jej asystenci dopracowywali każdy szczegół. Wszystko po to, by ta chwila stała się ikoną w globalnej narracji. Jeden rozmówca ostrzegł: Pope Leo jest inny. Łamie schematy, jest nieprzewidywalny. Kate uśmiechnęła się. Nie przyszłam, by go zaskoczyć. Przyszłam jako znak, symbol dla symbolu. A gdy jej samolot wylądował na rzymskim lotnisku, wieści rozeszły się korytarzami watykańskimi. Princess of Wales zażądała prywatnej audiencji bez wcześniejszego uprzedzenia. Chronologicznie poprzedzając to było wejście Leo, czasem ciszy, prostoty i wyzwania, czasem milczącego zaproszenia do działania, które miało wzruszyć świat. Każdy ruch tej historii, od kaplicy sykstyńskiej, przez repliki modlitwy, aż po milczenie zamiast uścisku, złożony był z symboli. I to ten obraz, gest, który się nie wydarzył, będzie teraz towarzyszył pamięci tej historii. Nikt nie klaskał, nie padło żadne słowo, żadne hasztagi, żadne komentarze. Tylko spojrzenia, ciche, skupione, niemal modlitewne. Pope Leo XIV osuszał dłonie Catherine, Princess of Wales, te same dłonie, które przez lata nosiły ciężar monarchicznej odpowiedzialności, obejmowały dzieci, pozdrawiały tłumy i trzymały mikrofony z niezmienną gracją. A teraz były po prostu w jego dłoniach. I ona na to pozwoliła. Bez oporu, bez pozorów. Wcześniej to ona z szacunkiem i skupieniem osuszyła jego dłonie. Nie był to gest pokazowy, nie był to teatr, był to akt szacunku, ludzkości i pokory. Po raz pierwszy kamery uchwyciły Kate Middleton nie jako księżną, nie jako przyszłą królową, lecz jako człowieka. Osobę gotową zatrzymać się, być, poczuć. Pope Leo delikatnie zanurzył dłonie w wodzie. W ciszy, która przypominała szept modlitwy, płynącej z głębin. W Ewangelii według święty Jana, powiedział cicho, Jezus obmył stopy swoim uczniom. Nie dlatego, że musiał, ale dlatego, że żaden przywódca nie stoi ponad tymi, którym służy. Kate zrobiła krok w stronę miski. Jej ruch był wolny, ale pewny. Twarz nie zdradzała lęku, tylko czystą, nieskrywaną ciekawość. Weszła w to, co nie było zaplanowane, co nie było przygotowane przez pałacowych doradców. Prasa wstrzymała oddech. Kamery zatrzymały się w idealnym kadrze. Doradcy Kate zamarli, a ona stanęła naprzeciw papieża, patrząc mu prosto w oczy. Coś w jego głosie, coś, co nie miało czasu ani wieku, przemówiło do niej mocniej niż jakikolwiek protokół. Kate Middleton, mistrzyni dyplomatycznych spotkań, znająca każde niuanse królewskiego etykietu, na moment się zawahała. Ale nie ze strachu, z autentycznego braku pewności, z pytania, czy potrafi dać się zaskoczyć. Przywództwo, powiedział papież, patrząc na jej nadal nieodwzajemnioną dłoń, nie leży w sile naszego uścisku, ale w pokorze naszego dotyku.
To nie była już dyplomacja. Nie był to już spektakl. Było to coś świętego. To nie tego się spodziewałam, przyznała Kate, a jej głos był cichy i pełen namysłu. Nikt z nas się tego nie spodziewał, odparł papież z łagodnym uśmiechem. Dlatego właśnie to jest ważne. Wskazał jej miejsce po drugiej stronie misy. Jeśli jesteś gotowa, dodał, zapraszam cię do rytuału starszego niż wszystkie nasze tytuły. Basen z wodą połyskiwał pod ciepłym światłem Pałacu Apostolskiego. Prosty, bez ozdób, starożytny. Papież uniósł dłonie nad wodą i czekał. Kate cofnęła się pół kroku, zaskoczona. Ten moment nie miał scenariusza, nie był przygotowany na okładki gazet. To nie była wizyta kurtuazyjna. To było coś zupełnie innego. Nie przyszedłem tu, by wymieniać gesty dla kamer, powiedział papież, wskazując na misę. Przyszedłem, by dać coś głębszego. Pokój zadrżał od ciszy. Jej doradcy spojrzeli po sobie zdezorientowani. Urzędnicy watykańscy przysunęli się, by lepiej słyszeć. Jeden z dziennikarzy upuścił długopis. Uderzył o marmur z ostrym dźwiękiem, który przeszył ciszę jak strzał. A jednak to właśnie ta cisza miała największą siłę. Kate Middleton, księżna, symbol gracji i nowoczesnej monarchii, stanęła w milczeniu, twarzą w twarz z czymś, czego nie dało się ująć w ramy dyplomacji. A wszystko zaczęło się od gestu, który nigdy się nie wydarzył, uścisku dłoni, który nie nastąpił. Pokój był cichy, zbyt cichy jak na Watykan. Nie słychać było szelestu papierów, oddechów, rozmów. Tylko papież Leo I, 14 F, stojący nad srebrną misą, z podwiniętymi rękawami i spojrzeniem pełnym spokoju. Cała uwaga świata skupiła się wcześniej na jego odmowie uścisku. Ale to, co nastąpiło później, było jeszcze bardziej niespodziewane. Co tak naprawdę oznaczał ten niemy gest? Co ukrywało się w tej milczącej decyzji? Kate Middleton, przyzwyczajona do gestów powitania, nagle poczuła, jak grunt pod jej stopami się przesuwa. A papież zaskoczył wszystkich. Zareagował tak, jak nikt się nie spodziewał. I to właśnie ta reakcja, niepozorna, pozbawiona splendoru, ale pełna sensu, zatrzęsła definicją rytuału, władzy i dyplomacji. Kate Middleton, Princess of Wales, nie zdobywa uwagi podniosłymi przemówieniami czy teatralnymi gestami. Ona porusza się przez świat monarchii z milczeniem, które wybrzmiewa mocniej niż niejedno słowo. Tak jak papież Leo I, 14 F, który odmówił pustego rytuału, ona również nie szuka braw, lecz autentyczności. Wybiera obecność zamiast przedstawienia. I może właśnie dlatego rozumiała to, co wydarzyło się tamtego poranka lepiej niż ktokolwiek inny.
To nie była opowieść o polityce ani religii. To była lekcja o godności w świetle reflektorów, o odnajdywaniu sensu w ciszy. I to właśnie Kate, z pałacu w Windsor, śledziła każde słowo wypowiedziane przez papieża podczas tej konferencji, nie jako obserwatorka, lecz jako uczestniczka czegoś znacznie głębszego. Tego ranka, na oczach tysięcy dziennikarzy z całego świata, Pope Leo stanął na scenie nie jako strażnik tradycji, lecz jako głos przeszłości odnalezionej w teraźniejszości. Jeśli pokora wydaje się dominacją, odpowiedział papież na jedno z pytań, to może źle pojęliśmy, czym pokora naprawdę jest. To nie była już konferencja prasowa, to był moment, jakby świat przypomniał sobie coś dawno zapomnianego. W tylnym rzędzie padło jeszcze jedno pytanie, głos pełen sceptycyzmu. Ojcze Święty, niektórzy twierdzą, że upokorzyłeś Kate. Że to była gra o władzę, nie gest pokory. Na twarzy papieża pojawił się cień uśmiechu, łagodnego i spokojnego. Gdyby to było zaplanowane, nie miałoby żadnej wartości, odpowiedział. To nie była inscenizacja, to było prawdziwe. Ona nie zareagowała. Ona odpowiedziała. Kate skinęła głową, jej głos był cichy, lecz pewny, jest różnica między zaskoczeniem a zaproszeniem do czegoś, co zmusza do myślenia. To, co mi zaproponował, było niepokojące, ale prawdziwe. A taka szczerość to dziś rzadkość, zwłaszcza w świecie polityki. Atmosfera w sali się zagęszczała. Wszyscy pochylali się do przodu, coś się zmieniło. Obraz Kate jako silnej, nieprzystępnej postaci zaczął się rozmywać. Tak samo papież już nie wydawał się tylko symbolem Kościoła, ale kimś bliższym, bardziej ludzkim. Dziennikarka z Reutersa zadała pytanie, czy poczuła się pani urażona, kongreswoman? Kate odpowiedziała bez wahania, zaskoczona, tak. Ale nie dotknięta. Spodziewałam się protokołu. Tymczasem otrzymałam perspektywę. Jej spojrzenie było teraz bardziej skupione, mniej defensywne. Coś w niej się zmieniło. Jakby ktoś dotknął nie zbroi, lecz duszy. Czy ten gest oznaczał odrzucenie? Zapytał ostrożnie francuski reporter. Nie, odparł Pope Leo i bez zwłoki. To był znak zamiaru. Żyjemy w czasach, w których gesty wykonuje się dla poklasku, nie dla znaczenia. Nie odmówiłem jej, by ją zawstydzić. Odmówiłem, by zaprosić ją do czegoś głębszego. Sala nie zareagowała wybuchem. Zamiast tego, jego słowa zapadły w umysły słuchaczy, powoli przestawiając ich oczekiwania. Dziennikarze z całego świata zebrali się, jak zwykle, z notesami, włączonymi kamerami i migającymi mikrofonami. A jednak tym razem coś było inaczej. Powietrze nie drżało od napięcia. Zamiast tego, spokój, cichy, niepokojący. To nie był lęk, to było zdziwienie. Dramat, na który czekali, nie rozegrał się według znanego scenariusza.
Wszyscy czekali, niepewni, czy byli świadkami konfrontacji, czy może czegoś znacznie bardziej osobistego. A głębiej pod tym wszystkim, pytanie, które nie dawało spokoju, dlaczego właśnie Kate? Co kryło się pod powierzchnią tego rytuału? Jaki sens miał gest odmowy? Pozostańcie z nami. Prawdziwe znaczenie odmowy papieża dopiero się ujawnia. Obiektywy znów były skierowane w ich stronę. Świat patrzył, lecz nie rozumiał jeszcze tego, co się właśnie wydarzyło. Kate stała u boku Pope Leo, nie jak gość, ale jak równorzędna dusza. Kamera rejestrowała nie ujęcie, ale przemianę. Jej dłonie były suche, lecz nie takie same. Spoglądała na nie z nową świadomością. Jej postawa była spokojna, nadal królewska, nadal pełna godności, ale w jakiś sposób łagodniejsza. Pope Leo odwrócił się w stronę dziennikarzy. Możemy mówić, oznajmił, jego głos był łagodny, ale niósł ze sobą ciszę o sile piorunu. Spojrzał na asystenta. Niech dziennikarze wejdą już w pełni. Wszyscy wiedzieli, że coś się zmieniło, choć nikt jeszcze nie potrafił tego nazwać. Konferencja prasowa dobiegła końca nie z hukiem, lecz z szacunkiem. Za drzwiami tłumy wciąż się zbierały, lecz tym razem nie szukały sensacji. Szukały znaczenia. Ten dzień nie zakończył się jak inne. Nie był to typowy medialny spektakl. To była historia, która nie krzyczała, a jednak poruszała. Gest Kate Middleton wobec Pope Leo, pełen milczącego zrozumienia, przemówił głośniej niż jakiekolwiek słowa. Świat to dostrzegł i nie pozostał obojętny. Prawdziwi przywódcy nie rządzą z dystansu, powiedział papież, przykładając dłoń do serca. Oni służą, ramię w ramię. I dziś świat to zobaczył. Kate spojrzała w obiektywy kamer, nie jak księżna, lecz jak kobieta, która zrzuciła protokół na rzecz prawdy. Jej głos był stanowczy, ale nie nachalny. Całe życie uczono mnie, że siła oznacza doskonałość. Ale dziś zrozumiałam coś innego. Siła bez gotowości do poddania się to tylko strach ubrany w elegancję. Potem, na sekundę, zapadła cisza. Dziennikarze przestali notować. Coś w tym momencie przekroczyło granice relacji prasowej. To już nie była relacja. To było świadectwo. Jeden z reporterów z Ameryki Południowej pochylił się nad mikrofonem. Co oznacza to, że księżniczka Catherine przyjęła ten gest? Pope Leo spojrzał znów na Kate. To oznacza, że przemiana wciąż jest możliwa. Że nawet ci wychowani w pałacach mogą wybrać pokorę. Prawdziwa wiara nie zważa na korony czy tytuły. Pyta tylko jedno, czy uklękniesz? Pytanie z końca sali brzmiało ostro i analitycznie. Ojcze Święty, czy ten symboliczny gest to nowa strategia dyplomatyczna Watykanu? Osobista, nieprzewidywalna, emocjonalna? Papież nie zawahał się. To nie dyplomacja. To uczniostwo. Kościół nie handluje widowiskiem. Opowiada się za prawdą. A prawda jest taka, ludzie mają dość. Dość pustych gestów, dość udawania.
Księżniczka Catherine, odezwała się kolejna reporterka, czy ten moment był testem? Sprawdzianem pani autorytetu jako kobiety mającej wpływ? Kate nie cofnęła się ani o krok. Jej głos był cichy, lecz wyraźny, to nie chodziło o władzę. To był test, ale nie rangi czy pozycji. To był test obecności. I wtedy zdecydowałam się być, nie błyszczeć. To nie była już zwykła wymiana pytań i odpowiedzi. To było przecięcie trzech żywiołów: wiary, tradycji i wewnętrznego przekonania. Kate, zwykle ukryta za królewskim protokołem, pokazała twarz tej, która słucha, zanim odpowie. Która odczuwa, zanim zareaguje. Nie było w niej kokieterii ani politycznej kalkulacji. Była tylko cisza, w której tliła się odwaga. Pope Leo spojrzał na nią z szacunkiem. Wiara to nie spektakl, powiedział. A służba to nie teatr. To, co dziś się wydarzyło, nie było połączeniem kościoła i państwa. To był krok w stronę prawdy i odwrót od widowiska. Jeśli po wszystkim nadal jesteście obecni i nadal macie ochotę klaskać, dziękuję. Gdy padło pytanie z BBC, Ojcze Święty, niektórzy komentatorzy uważają, że pana dzisiejsze działania zacierają granice między religią a polityką, między autentycznością a spektaklem. Czy to nie jest niebezpieczny precedens? Papież złożył dłonie i odparł spokojnie, nie ma w tym spektaklu. Jest świadectwo, a tam, gdzie jest świadectwo, nie potrzeba przedstawienia. Sala, choć pełna dziennikarzy z całego świata, była jak zatrzymana w bezruchu. Nikt się nie spieszył, nikt nie krzyczał, nikt nie szukał cytatu na nagłówek. Słuchali, naprawdę słuchali. Wewnątrz tej wielkiej sali wydarzyło się coś niespodziewanego. I tak właśnie rozpoczęło się pytanie ostatnie. Congresswoman, czy zrobiłaby pani to ponownie? Kate Middleton skinęła głową bez zawahania. Tak, nie dlatego, że to było łatwe. Bo nie było. Papież przytaknął powoli. Prawdziwa przemiana zaczyna się tam, gdzie kończy się wygoda. To zdanie rozlało się po mediach społecznościowych jak ogień. W kilka minut historia została przepisana, z odmowy na objawienie. Kate nie mówi wiele, ale jej postawa mówi wszystko. To, jak rozmawia z pacjentami w szpitalach, jak unika dramatów, jak broni prywatności swojej rodziny. To wszystko układa się w jedną wiadomość. Prawdziwe przywództwo nie krzyczy, ono trwa. Nie spodziewałam się dziś pokory, powiedziała później, patrząc na swoje dłonie. Nie zgadzam się ze wszystkim, za czym stoi Kościół. Ale mój dziadek zwykł mówić, jeśli duma zagłusza twoje sumienie, to nie przewodzisz. Ty tylko handlujesz. Czy Kate Middleton powtórzyłaby te słowa? Może nie wprost, ale swoim milczeniem i wyborem, by zostać, już to zrobiła. Papież odpowiedział na kolejne pytanie. Dlaczego woda, Ojcze Święty? Dlaczego ten element w tak ważnym momencie?
Podniósł rękę spokojnie, bo woda oczyszcza, bo uczy pokory, bo łączy, jest pierwszym znakiem stworzenia w każdej świętej księdze. Jeśli nie możemy stanąć przy jednej misie, to jak możemy czerpać z tego samego źródła? Kate, która od lat porusza się między dziedzictwem a nowoczesnością, z pewnością zrozumiała sens tych słów. Na jej barkach spoczywa wizerunek publiczny, macierzyństwo, obowiązki królewskie i polityka pałacowa. Czasem wszystkie naraz, a jednak nie potyka się. Bo, podobnie jak papież, wierzy w moc cichej symboliki. Nie dlatego milczy, że się boi, ale dlatego, że szanuje coś większego niż ona sama. Jej gesty, delikatne, lecz stanowcze, ciepłe, ale nigdy przesadzone. Kate Middleton nie gra roli, ona ma przekonanie. Tam, gdzie inni reagują postawą obronną, ona wchodzi w niewygodę z godnością. Jej siła tkwi w tym, czego nie musi udowadniać. I właśnie dlatego, w tej jednej chwili milczenia, tak samo jak Pope Leo, Kate wybrała ciszę, która waży więcej niż tysiące słów. Zostań z nami, chwila prawdziwego przywództwa. Milcząca wymiana spojrzeń Kate Middleton i papieża Leo. Nie padły żadne deklaracje, nie było wystąpień, a jednak cały świat poczuł, że wydarzyło się coś doniosłego. Gdy reporter zapytał, czy opublikujecie oficjalne oświadczenie, Kate Middleton zawahała się tylko przez ułamek sekundy. Spojrzała na Pope Leo, potem znów na tłum. Nie, bo tym razem słowa nie wystarczą. Tłum zamilkł, kamery opadły, atmosfera stała się jakby święta. A potem stało się coś nieoczekiwanego. Pope Leo uniósł rękę w geście uznania i wyciągnął ją w stronę Kate. Bez wahania uścisnęła jego dłoń. To nie był gest triumfu. To było uznanie. Dla odwagi, dla obecności, dla człowieczeństwa. Na korytarzu pałacu jeden z kardynałów szepnął, to było bez precedensu. Papież Leo uśmiechnął się lekko. Tak samo jak Chrystus. Dwoje ludzi wyszło razem. Bez orszaku, bez fanfar. Tylko oni, żadnych tytułów, żadnych ochroniarzy, tylko obecność. Ale zanim świat ujrzał ten uścisk dłoni, rozegrała się inna historia. W ciszy, z dala od świateł reflektorów. W kaplicy, gdzie płonęła tylko jedna świeca pod prostym, drewnianym krzyżem, bez złota, bez marmuru, siedzieli nie królowa i papież, ale kobieta i mężczyzna, którzy szukali sensu. Z dala od tłumu i kamer, w bocznym korytarzu, który Pope Leo wskazał skinieniem ręki. Pomocnik już zbliżał się, by ich wyprowadzić różnymi drogami, lecz papież skręcił nieoczekiwanie. Kate zawahała się, ale poszła za nim. Weszli w wąskie przejście, które prowadziło do prywatnej kaplicy. Tam Leo XIV uklęknął w pierwszej ławie. Kate stała niepewnie za nim. Myślałam, że będę mieć kontrolę, przyznała cicho. I nadal masz, odparł łagodnie. Ale pytanie brzmi, nad czym chcesz tę kontrolę utrzymać?
Usiadła obok. Milczenie między nimi było ciężkie, ale nie przytłaczające, raczej oczyszczające. Kate wpatrywała się w krucyfiks. Przez lata mówiła o zmianach, o dawaniu głosu niewysłuchanym. Ale dopiero teraz zrozumiała, że próbowała zmieniać wszystko na zewnątrz, nie pozwalając niczemu dotknąć jej wnętrza. Nie byłam na to gotowa, szepnęła. Nikt nigdy nie jest, odpowiedział papież. Delikatne pukanie do drzwi przerwało ciszę, lecz Leo zignorował je gestem. Z rękawa wyjął niewielki różaniec, wyrzeźbiony z drzewa oliwnego. Ten dostałem od kobiety z Palestyny. Straciła trzech synów w czasie konfliktu. Została jej tylko wiara, i nawet nią się podzieliła. Podał różaniec Kate. To nie jest pamiątka, to przypomnienie tego, co już nosisz w sobie. Zacisnęła palce na koralikach. Nie wiem nawet, jak się modlić, powiedziała. Właśnie to zrobiłaś, odparł spokojnie. Uśmiechnęła się z lekkim zakłopotaniem. Gdzieś pomiędzy zdziwieniem a czułością. Zaskoczyłeś mnie, Pope Leo, ty mnie też, odpowiedział. Większość ucieka od niespodziewanego. Ty postanowiłaś je przyjąć. Spojrzał na nią poważnie. Powiedz mi szczerze, dlaczego zostałaś, gdy odmówiłem ci uścisku dłoni? Dlaczego nie odeszłaś? Kate spojrzała przed siebie. To nie była odmowa, to było wyzwanie, a ja nie chciałam go przegrać. Papież skinął głową. I nie przegrałaś. Świat wciąż huczał od spekulacji. Ale tam, w kaplicy, panowała cisza. To była lekcja pokory, nie dla tłumu, dla nich samych. Dla niej, kobiety osaczonej przez oczekiwania i kamerowe flesze. Dla niego, człowieka, który wybrał prostotę nad politykę. Kate Middleton, znana z klasy i spokoju, pokazała dziś inną stronę przywództwa. Nie opartą na sile głosu, lecz sile obecności. Nie na wpływach, lecz na empatii. Czym była odmowa uścisku dłoni ze strony Pope Leo? Czym była dla Kate Middleton ta cisza? To nie była porażka, to była inicjacja. Czekamy na wasze refleksje. Co myślicie o tym geście? Czy to znak nowych czasów? Zostawcie komentarz. I, tym razem naprawdę, nie zapomnijcie się zatrzymać. Choćby na chwilę. Bo może właśnie tak wygląda współczesne przywództwo. Nie z mównicy, nie z balkonu, ale z ławki w kaplicy. Między oddechem a modlitwą.